W, często w obradach sesji Rady Miejskiej Państwo słyszycie o tym, o co wnioskują radni Rady Miejskiej e, i często nie słyszycie Państwo o tym, czy jest coś realizowane i w jaki sposób jest realizowane. Spotykamy się przy przedszkolu, dlatego że tu zakończyła się termomodernizacja budynku e, w ramach programu, który prowadziliśmy, termomodernizacja budynków użyteczności publicznej, etap drugi w Starachowicach. W ramach tego programu siedem placówek oświatowych w tym roku zostało zrealizowanych, w tym cztery przedszkola miejskie i trzy szkoły podstawowe. Na to zadanie uzyskaliśmy osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego województwa, dla województwa świętokrzyskiego. Dzięki temu mogliśmy ocieplić te budynki, wykonać instalację centralnego ogrzewania, wykonać instalację centralnej ciepłej wody użytkowej w części budynków, zamontować kolektory słoneczne do podgrzewania ciepłej wody użytkowej. Wykonaliśmy również wszystkie prace związane z termomodernizacją, ale które często nie są kwalifikowane i na które musieliśmy, za które musieliśmy w stu procentach zapłacić. To mowa o daszkach, o dojściach do przedszkoli czy o, o opasce wokół budynku, która w, te, w ramach termomodernizacji była wykonywana. Dalej chcemy Państwa zabrać przez lasek, który znajduje się pomiędzy ulicami Leśną a Murarską, aż na ulicę Murarską, gdzie w chwili obecnej wykonywany jest chodnik w ramach współpracy gminy Starachowice ze specjal-, z, z Spółdzielnią Starachowicką Spółdzielnią Mieszkaniową. Stąd obecność i pana prezesa Marka Skiby, i pana wiceprezesa Bogdana Skowrońskiego, i pana radnego Krzysztofa Różyckiego. Za chwilę dołączy do nas pan radny Janusz Garbarczyk, który jest radnym z osiedla znajdującego się przy ulicy Murarskiej, z osiedla Skałka. Też wczoraj odbyło się spotkanie z mieszkańcami osiedla Skałka, a głównie z radami nieruchomości, przewodniczącym Rady Osiedla i radnymi Starachowickiej Spółdzielni Mieszkaniowej, którzy o takie spotkanie poprosili i na którym omówiliśmy prace, które są realizowane przez gminę Starachowice i Starachowicką Spółdzielnię Mieszkaniową w tamtym obszarze miasta, czyli na osiedlu Skałka, jak również nasze zamierzenia na rok przyszły związane z tym osiedlem i z, w ogóle z planami miasta na przyszły rok. O, witam pana radnego Janusza Garbarczyka. Zapraszamy. To się nazywa szybka reakcja. Tu zapraszamy pana radnego.
Witam Państwa wszystkich.
Już powiedzieliśmy, że pan jest radnym z tego okręgu i y, że wczoraj spotkaliśmy się z mieszkańcami. E, często jest tak, że w budżecie miasta nie ma fizycznie za, zapisanych pieniędzy na niektóre cele, ale takie małe mikroinwestycje udaje się realizować, o które wnioskują radni, i takie dwa przykłady z ostatnich dwóch miesięcy będziemy mogli zaobserwować podczas naszego krótkiego spaceru. To jest ławki, które, o które wnioskował w imieniu mieszkańców pan radny Krzysztof Różycki. Ja nazywam je ławkami idiotoodpornymi, dlatego że w wielu miejscach mamy takie sytuacje, że mimo tego, że my ten sprzęt cały czas konserwujemy, wymieniamy szczeble, to jednak ten, ten sprzęt jest całkowicie niszczony i dewastowany przez chuliganów w trakcie roku. A te ławki myślę, że przetrwają trochę dłużej i służą mieszkańcom w tym urokliwym zakątku miasta. A dalej łącznik, o który apelował na ostatniej sesji pan radny Janusz Garbarczyk do ulicy Murarskiej i chodnik wspomniany, który jest realizowany przez gminę, a przy tym w osiedlu jest wiele inwestycji realizowanych przez Starachowicką Spółdzielnię Mieszkaniową i Starachowicka Spółdzielnia dalej ma zamysły dotyczące tego osiedla na przyszły rok, które próbujemy scalić też z planami gminy w roku przyszłym. Może panie prezesie oddam głos, żeby pan mógł powiedzieć w skrócie o tych inwestycjach, które Starachowicka Spółdzielnia Mieszkaniowa realizuje i będzie realizowała w najbliższej okolicy.
Cieszymy się, że mamy przyjemność uczestniczyć w takim spotkaniu. Osiedle Skałka to jedno z największych osiedli spółdzielczych, bez mała tysiąc pięćset mieszkań i bez mała pięć tysięcy mieszkańców naszego miasta. Osiedle się zmienia w ostatnich latach, duży zakres prac dociepleniowych, praktycznie jeśli chodzi o termomodernizację budynków, ona w tym roku się zakończy. No i planujemy, myślimy o pracach w zakresie rewitalizacji terenów osiedlowych. Tutaj głównie chodzi o chodniki, miejsca postojowe, parkingi, również i zieleń osiedlową. Wierzymy, że przy współpracy z władzami miejskimi, z panem prezydentem, z radnymi Rady Miejskiej, również radnymi spółdzielczości mieszkaniowej i wspólnot mieszkaniowych będziemy mogli te sprawy rozwiązywać i realizować. Zamierzenia są dosyć ambitne. Oczywiście na to wszystko potrzeba pieniędzy. Wierzymy, że w tym budżecie naszego miasta też znajdą się środki na ten cel. Tu istotne jest również wsparcie ze strony mieszkańców, którzy pewne inwestycje popierają choćby w ramach budżetu obywatelskiego. Dwa takie przykłady w osiedlu Skałka w roku przyszłym będą realizowane. Jest to pasaż wzdłuż osiedla od strony południowej oraz jeden z, z istotniejszych ciągów pieszych, łącznie z miejscami postojowymi łączącymi ulicę Murarską z ulicą Leśną. Dziękuję bardzo.
Zapraszam pana wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej, pana Krzysztofa Różyckiego.
Ja chciałbym w imieniu kolegi Janusza Garbarczyka, radnego z tego osiedla, serdecznie podziękować panu prezydentowi za to, że w krótkim czasie zostały ustawione na wniosek mieszkańców ławki w tym, tak jak pan powiedział, urokliwym miejscu. No i będę prosił, jeśli to będzie możliwe, środki finansowe na to pozwolą, aby oświetlenie zostało tam wykonane i myślę, że to miejsce stanie się jeszcze bardziej atrakcyjne. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Dotyczących budowy parkingu znajdującego się od strony ulicy Leśnej, ciągu pieszego do ulicy Murarskiej, czyli tego łącznika pomiędzy ulicą Leśną a ulicą Murarską. Mówiliśmy również o tym ciągu pieszym, o którym wspomniał przed chwilką pan prezes, który byłby realizowany wraz z oświetleniem. Jak również mieszkańcy zwracają uwagę i prosili o to, by zamknąć dla samochodów pasaż, który wcześniej służył tylko i wyłącznie pieszym, znajdującym się przy pawilonie handlowym przy ulicy Murarskiej. I nad tym się pochylimy w najbliższym czasie i najprawdopodobniej ten pasaż dla samochodów zostanie zamknięty po to, żeby mieszkańcy bezpiecznie mogli z niego korzystać, więc ten wniosek zostanie uwzględniony w naszych zamierzeniach na najbliższy czas. Wcześniej o to radna Jadwiga Piątek apelowała, zwracała się z interpelacjami na ten temat. Mieszkańcy podtrzymali swoje stanowisko w tej sprawie, więc w tej chwili nie pozostaje nic innego, jak tylko zrealizować to oczekiwanie. Na w przyszłości chcielibyśmy stworzyć tam jeszcze więcej miejsc parkingowych. Mimo tego, że jest dojazd od ulicy Murarskiej, to jednak od ulicy Skalistej przydałoby się jeszcze kilka dodatkowych miejsc postojowych, gdzie osoby, które przyjeżdżają do pawilonu handlowego, a które przyjeżdżają od strony miasta, czyli od ulicy Słonecznej, żeby miały gdzie zaparkować. Odbył się przetarg na odbiór odpadów. My staraliśmy się ten przetarg zorganizować jak najszybciej po to, żeby inne firmy, które mogłyby wystartować w tym przetargu, mogły się do niego dobrze przygotować i mogły złożyć ofertę, jak również później mogły przystąpić do realizacji tego zadania od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku. Liczyliśmy, że w ten sposób uda się zwiększyć ilość firm, które będą startowały w tym przetargu, że konkurencja sprawi, że ta cena będzie niższa. Okazało się, że do przetargu stanęła tylko i wyłącznie jedna firma, czyli dotychczasowy dostawca usług, czyli firma Tensmayer, a dawniej Almax. Szczerze powiedziawszy, po tym jak zmienione zostały zasady odbierania odpadów komunalnych, gdzie zostało więcej wymogów postawionych firmie odbierającej odpady, czyli zwiększono normę dotyczącą samochodów, które te odpady będą odbierały. To jest norma Euro pięć, która jest najmniej zanieczyszczająca środowisko. Następnie zostały zwiększony zakres, czyli częstotliwość odbioru odpadów. Zostało również uzgodnione, że firma będzie odbierała odpady zielone, jak również popiół, czyli tego nie trzeba będzie wywozić na P S O K, tylko będzie to mogło być odbierane z posesji.
Jak również zostało w tym regulaminie uwzględnione to, że firma będzie zamykała, otwierała altany śmietnikowe, czego wcześniej nie było. I wiedzieliśmy, że to będzie rodziło dodatkowe koszty, ale to było częściowo dopisywane do uchwały jeszcze podczas sesji Rady Miejskiej, kiedy mówiliśmy o regulaminie odbierania odpadów komunalnych w gminie, zagospodarowania odpadami komunalnymi w gminie. Zwracaliśmy uwagę na to, że to będzie rodziło wzrost opłat. Obawialiśmy się, że to będzie duży wzrost. Na szczęście po przetargu okazało się, że firma, która do tego przetargu przystąpiła, najprawdopodobniej myśląc, że tych firm przystępujących będzie więcej, nie podniosła nam tych opłat aż o tyle, o co się obawialiśmy, tylko kilkadziesiąt tysięcy w skali miesiąca jest więcej, więc to będziemy musieli w tej chwili obliczyć, ile dokładnie będzie to wynosiło, żeby cały ten system się zamknął i ile będziemy musieli podnieść opłaty za odbiór odpadów komunalnych dla jednego mieszkańca, za odpady segregowane i za odpady niesegregowane.
Mm. Mhm.
Tak, takie wyjaśnienia i takie propozycje zostaną przedłożone radnym przed najbliższą sesją Rady Miejskiej i na najbliższej sesji Rady Miejskiej musielibyśmy zmienić wieloletnią prognozę finansową dotyczącą gospodarki odpadami.
Czego?
Wtedy będziemy mogli podpisać umowę z firmą, która będzie odbierała odpady. Kwestia, która może się pojawić, czyli ewentualne rozstrzygnięcie ponownie, czyli ogłoszenie ponownie przetargu, według mnie może doprowadzić tylko i wyłącznie do tego, że znowu stanie do niego jedna firma, tylko ta kwota będzie wyższa.
Dziękuję bardzo. Jeszcze chciałabym jedno pytanie do prezesa. E, W związku z temperaturą i, i, i tym, że zmienia się nam aura, jak e, z sezonem grzewczym w spółdzielni?
Sezon grzewczy się już rozpoczął. Od wczoraj ciepło jest podawane do mieszkań, także myślę, że już problem zniknął.
Pawilony na Murarskiej Markiego. Tam się nie było wczoraj.
No i, i niech tak będzie przez całą zimę. Także sezon grzewczy trwa już, jest, jest w trakcie.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, już znajdujemy się przy ulicy Murarskiej. Tu zaczyna się chodnik, który jest realizowany w chwili obecnej we współpracy ze Starachowicką Spółdzielnią Mieszkaniową na wniosek Janusza Garbarczyka i mieszkańców osiedla znajdującego się przy ulicy Murarskiej. Ten chodnik jest w fazie koń-, kończenia i przy tej okazji jeszcze, ponieważ jest to zbieg ulic Murarskiej i Kościelnej, chciałbym Państwa poinformować o tym, że projektowane są trzy ulice znajdujące się w tym najbliższym obszarze, czyli to jest uści-, przebudowa ulicy Kościelnej, ulicy Żeromskiego i ulicy Słonecznej. Jak Państwo wiecie, gmina stworzyła harmonogram przebudowy dróg lokalnych na terenie miasta Starachowice w dwóch obszarach. Jeden obszar dotyczy Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, do którego w najbliższych latach będziemy chcieli aplikować o dofinansowanie do przebudowy dróg lokalnych na terenie naszego miasta, a drugi harmonogram dotyczy dróg z nawierzchnią gruntową, które będziemy chcieli w najbliższych latach utwardzać kostką brukową bądź asfaltem.
W przypadku ulic, które, o które będziemy aplikowali do Narodowego Programu Przebudowy Dróg, Dróg Lokalnych, czyli tak zwanych schetynówek, w ramach którego w tym roku gmina Starachowice otrzymała dofinansowanie do przebudowy ulic Polna, Przeskok i Zaułek. W przyszłym roku będziemy chcieli realizować, jeśli uda nam się pozyskać dofinansowanie, ulicę Południową i Nurta, na którą mamy już dokumentację zaktualizowaną, mamy pozwolenie na budowę i możemy składać wniosek o dofinansowanie. Kolejnym etapem, czyli rok dwa tysiące siedemnasty, byłaby przebudowa ulicy Moniuszki, bo wcześniej, żeby można było ją zrealizować, trzeba wykonać kanalizację deszczową z, w ulicach Południowej i Nurta, po to, by tą deszczówkę sprowadzić z ulicy Moniuszki. Kolejny etap to byłaby przebudowa ulic Miodowej, Smugowej i w kolejnym ulice Żeromskiego, Słoneczna i, e, i, e, i Kościelna. E, Szanowni Państwo, to jest ważne o tyle, że wcześniej w gminie nie było w wielu miejscach tych projektów i nie można było tych wniosków składać, bo wymagania dotyczące składania wniosków są proste. Trzeba mieć dokumentację i trzeba mieć pozwolenie na budowę. Na te dokumenty naprawdę czeka się długo i gdybyśmy nie zaczęli tych prac teraz, byłoby nam trudno realizować je w latach przyszłych. Harmonogram przebudowy dróg, dróg lokalnych pozwoli również, żeby te drogi, które będziemy mieli w planie w latach przyszłych, wszystkie dokumentacje przygotować, dopilnować spraw związanych z własnością gruntów pod drogami i w przyszłości można by była możliwa realizacja. Panie Januszu, czy Pan w tym miejscu mógłby jeszcze coś na temat tych realizacji, które są w najbliższej okolicy?
Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za szybką reakcję na moją interpelację i wykonanie łącznika. No, należy podkreślić również, że ten chodnik, który został zrealizowany przy ulicy Murarskiej, zrobiono to szybko, profesjonalnie i przypuszczam, że nie było większych niedogodności dla mieszkańców. Cała ta inwestycja na pewno polepszy i bezpieczeństwo, i nawet przyjemność w, w, spacer, w spacerze wzdłuż całego osiedla Skałka. Dziękuję.